I lost my last soul, but now I got a new.
Okej, siemanko, ja jestem Enzzi i dzisiaj chciałem przedstawić wam pewną darmową grę o nazwie Royal Quest. Dlaczego przedstawiam wam tą grę? Ponieważ sam zacząłem w nią od niedawna grać, a jako że to jest gra MMO, możecie zagrać w nią razem ze mną, poexpić czy też pomóc mi w rozwijaniu postaci. Mój nick w grze to EnzziMinecraft. Okej, Royal Quest jest grą MMO typu hack and slash, która jest w 100% darmowa, więc już teraz możesz stworzyć swoje konto. Link do gry znajduje się w opisie, więc możesz tam wbić, zarejestrować się, a ja w tym czasie trochę przybliżę Ci, czym jest świat Royal Questa. Po rozpoczęciu gry, tak jak w przypadku większości gier MMO, wita nas dość rozwinięty kreator postaci, dzięki któremu będziemy mogli spersonalizować naszego herosa. Do wyboru mamy cztery klasy postaci, takie jak szermierz, strzelec, złodziej oraz mag. Do dyspozycji na początku gry mamy samouczka, który będzie nas prowadził za rękę i pokazywał podstawowe rzeczy potrzebne do tego, by rozpocząć grę. Gdy poziom naszej postaci wzrasta, otrzymujemy punkty, które możemy potem rozdzielić w statystykach oraz takie punkty, które będziemy mogli rozdzielać w jednej z czterech talentów. Gra ma dość oryginalną grafikę, mnie się osobiście podoba, ponieważ jest ona taka, jak to się mówi, cukierkowa. Nie każdemu może to niestety przypaść do gustu, ale jeśli chodzi o poziom detali i ogólną grafikę, moim zdaniem jest na plus. Sterowanie w Royal Quest jest troszkę inne, ponieważ do poruszania się i do walki nie używamy wsada, tylko korzystamy z przycisków myszy. Świat, który mamy do dyspozycji, jest naprawdę ogromny i moim zdaniem jest to wielki plus, ponieważ nie musimy poruszać się ciągle po tych samych lokacjach. W grze także mamy do dyspozycji item shop, gdzie za realne pieniądze możemy kupić wspomagacze, ale oczywiście bez item shopu także możemy sobie w tej grze poradzić, nie jest on konieczny do rozwinięcia jakiejś kozackiej postaci. Moim zdaniem gra jest spoko, dlatego też sam od czasu do czasu w nią pykam. Mam nadzieję, że trochę przybliżyłem Ci, czym jest Royal Quest. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej o tej grze lub po prostu zagrać, to w opisie znajduje się link do darmowej rejestracji. Jeśli chcesz ze mną zagrać, to napisz w komentarzu swój nick z gry, to tam w grze się odnajdziemy. Życzę Wam miłej gry, jeżeli się spodobało, to zostaw łapkę w górę, napisz, co myślisz o tej grze i do zobaczenia w następnym filmie. Tak więc siemanko, cześć, pa pa.
I lost my last soul, but now I got a new one. Same old song, but now it's got a new drum. A better man, and better yet, I got a better plan to stack up on this cheddar. Hopefully, watch the shed expand. But who knows how far we gon' make it? With a pen pad and a mic, we gon' break shit. After.